Widzowie, wszystko mnie boli. Jak spadłem stąd. Czemu ja to spadłem? Po co? Co to za miejsce? Nie kojarzę tego miejsca ani trochę. Wiem, gdzie to jest. To jest na Frankowie, tam ta dziura. Ta dziura już jest załatana już dawno. Załatałem ją. To jest załatany bedrock. Tego bedrocka, widzowie. To jest mój kilof. Ten stone po nic mi nie jest, ale chciałem go tu postawić gdzieś. Naprawię sobie kilof, bo nie lubię mieć zepsutego. Nie widziałem tego przedtem, jak szłem po tą butelkę. Stał z oczami mojego skina. Czemu są czerwone? Nie wiem, widzowie, napiszcie mi. Ale to już nieważne. Ale ja naprawdę jestem zdziwiony. Wylecę stamtąd jakoś może. Dobra, zginąłem. Naprawi się? Błagam. Zespiłem się tu, wiem, co to jest za miejsce. Napraw się. Napraw, błagam. Napraw, nie patrzymy. Nie naprawiło się. Widzowie, no. Muszę chyba zamknąć tamte przejście tu na zawsze. Bo ja spadłem i być może jak mam iść tam do nieba, to co ja zrobię? Mam iść tam do nieba, to przecież muszę coś zaradzić. No to widzowie, no niestety jest przełożony, nie pójdę do nieba, bo uznają mnie, że jestem diabłem. Ta dziura? Skąd ona się tu zabrała? Nie wiem. Skopię tu tego dirta i może się naprawi. Dobra, wyrównać się to. Ale szybki się niszczy ten kamień. Wow. Co to jest za miejsce? Czemu to jest dziura? Ma być tu za... Tu ma być wejście za diamenty. 5x diamont. W jedno miejsce jeszcze mogę iść, żeby to uleczyć. Do netheru. A bo ja tego nie chcę, widzowie. To ja mam zrobić. Jak znacie sposób, jak mnie odmienić, no to napiszcie. Bo ja Do netheru. I wiem, gdzie można się zamienić. Wiem, gdzie można się zamienić, ale nie chcę tego robić. Bo jutro jak się nie zamienię, to jutro może być jeszcze gorzej. Nie chcę przy tym tak gmyrać za bardzo. Czekajcie. O, już nie widać. Już nie widać. Nie widać. Nie mogę na shifcie? Kiedyś miałam tu takie fajne przejście. O, tutaj idziemy. A, zabudowali. Ten żółwik? Naprawię go. Bo już nie widzę tych oczu na szczęście. Ale, no dobra, diamenty mam. Dobra, tutaj jest. Tajne przejście tu będzie. Zrobimy tu tajne przejście. Tu. Tutaj. I tu. I tu dalej. Tak. O to mi chodziło, ale to nie podziałało. No teraz tylko mam. Idę dam to do skrzyni, gdzie są rzeczy netherytowe. To są jeszcze rzeczy po Yetim. <laughs> Widzowie, to są moje łuki wszystkie. Wziąłem ten łuk, bo one będą potem wykorzystywane. Wiecie, jak będą wykorzystywane? Jak skończy mi się moc żaby, no to zabiorę kolejny. I kolejny, i kolejny, i kolejny, i kolejny. Repy mam. To nie podziałało. To jest zepsute. Jem repa. Wow! Nie, maksymalnie mam. Chciałam mieć dużo serca, ale tak się nie da. To jest jak koks. Mam repy, ale koksy też. Koksy biorę, nie repy. Ale podzielę ich. Mało koksów. Dobra, jakoś to idzie, ale ile mam efektów. A wiem, jak może to ściągnąć. Wiecie, widzowie, jak? Ja wiem. Klatka. Kurde, nie chciałem. Jak ja przeżyłem? A, koks. Koks. Doleciałem. Nie lubię mieć zepsutych kilofów. Bardzo nie lubię. Bo jak mam taki dobry kilof, no to trochę mi szkoda go zepsuć. Naprawię. No, może być. Tylko muszę poczekać, aż się skończy ognioodporność. Jeden repek.
Kończy się. Wiecie co, ja potrzebuję mleko. Ale tu nie mam. I ja chcę się stąd wydostać. Ale no, ale się czuł chyba mój kolega taki. Mieliśmy iść po kolegę, dlatego szliśmy do nieba. Chcieliśmy. No bo odwalał tak źle normalnie, to wszystko było zepsute. To wszystko tu było zepsute, tam były normalnie wszystko z TNT. No i jego kolega musiał to nam naprawić. A i te kraty są niezniszczalne prawie. Dosyć się wolno niszczy. Prawie niezniszczalne one są. Wow, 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 wow. Nie. Kiedyś ja skończę ognioodporność. Już za niedługo. Nie chcę iść do nieba. Mogę iść zaraz z tym do nieba, ale mam teleport, więc wrócę. A napisałem do tego kolegi na Discordzie, co zginął, że on, jak on zginął, że portal jest otworzony, że on może przyjść, że on może ten, coś, ten, wyjść. Ale ja mogę się do niego szybciej dostać. O tak. To działa. Portal działa, ale on jest w tamtą stronę, ten portal. Tam trzeba iść, het, het. Co to takie tu jest, że to się trzyma jakieś turbo żetla? Już za niedługo odporność. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. <laughs> Szczelimy z moim łukiem mocą żaby. Aż będzie tam milion strzał. Biorę to wszystko. Biorę to. Repa nie jem. Dobra, już zaraz widzowie. Jest ten jest ładny widok. Ale wybrałem idealne miejsce, gdzie jest ta skała.
Już niedługo. Ej, ja bym to chciał zniszczyć, to chcę. Nie zniszczę tego. Tak długo niszczy. W kratach. A to się respa. Będę trochę odporny w sumie. Ta odporność się nigdy nie skończy. Czekajcie, widzowie. Widzowie, ognioodporność już się skończyła. Patrzcie. Nigdy jeszcze tego nie robiłam. To zabrać. Mam. Oj. O nie, zginę, widzowie. I co teraz? Zginąłem. Nie teleportuję. Nie. Nie pomogło. No widzicie, tak już zostanie. Myślę, że nic się gorszego nie może z tym stać. Dobra, widzowie. Uciekam. Zatkać tam tą dziurę. Nie. Zginąłem.
Ktoś do ciebie chyba dzwoni.
Widzowie, już jestem.
Jaki to numer?
Zobacz sobie. Usunąłem już. Ale jakieś plus 4, 5, 0, 4, jak.
Halo? Aha, a kiedy ty jedziesz na te badania? A we wtorek dopiero. A noga jak? No widzisz? Tak żeś westała, a patrz, jak elegancko. Wiem.
Sobie napiszcie mi, błagam. To nie pomaga.
Super.
Moje starania nie działają, widzowie. Ja już się będę z wami żegnał. Eluwa.